Siemano widzowie, jesteśmy w pierwszym odcinku pierwszym odcinku na moim kanale i będzie to gra Troleu, więc no gramy, nie? Ej, pierwszy raz to gram, nie? Znaczy drugi. No w miarę wiem, o co chodzi, ale dobra. Startujemy. To jest pierwszy dzień w pracy. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dajcie sobie lajki, bo to jest mój pierwszy odcinek. No, mam modulator, żebyście nie słyszeli mojego głosu. Na razie. O, dzień dobry. Tyle powinno wystarczyć, mam nadzieję. Starczy, starczy. Mam nadzieję, że starczy. Proszę pana, dzień dobry. Mam okresowy, śpieszę się można szybciej. Uwaga. No dobra, jest dobre. Kurde. O. Dobra. Dzień dobry, proszę pani. Tyle powinno wystarczyć. No, starczy. Nie daję reszty. A zapomniałem, że ja resztę muszę dawać. Zapomniałem. Już pani daje resztę. O kurde. Co mi się z ręką stało? Chcesz resztę, kurde? Chcesz się bić? Chcesz się bić? Choda solo. O! O! No chodź. No dawaj. O! O! No. Wywalaj z autobusu, no. Nie będzie mi jakiś kurde resztę. No dobra, pani dam. Oddawaj resztę, mnie to nie prze... I się bić, chce pani się bić, no właśnie. A jak ja mam pani to... A, dobra, wiem. 18 dolców, jest. 3 dolce. 2, 1. Dobra. Dzień dobry. Zbliżenie przeszło. No oczywiście, że przeszło. Proszę bilet. Bo nie mam gotówki, można kartą, tylko proszę mi nie zepsuć. Mam kole, dobra. Można kartą, oczywiście, że można kartą. Okresowy, dobra, ma pan okresowy, dobra, jest dobrze. Oj. Czekaj, bo ja muszę więcej tych obsłużyć. Dzień dobry. No oczywiście, ła. Oczywiście, że przeszło. O, dzień dobry. Dzień dobry. I... O, dobra. Nie wiem, czy to się opłaca i tak nie mam pieniędzy. Tylko to mogę. No, dobra. Dziękuję. Dobra, wywalę. Mam 10 biletów więcej, dobra, dzień dobry. No nie zepsuję pana karty, mamy 23 bilety jeszcze. Dobra. O, mam okresowe, dobra. No jest do...
To nie jest pani. To nie jest kurde pani. Kurde. Walaj. No, kurde, no. Nie będzie mi tu jakiś śmieciarz. Co? Oh no! Co za solo? Dawaj. O. Dobra. Jest, no i chodź tu, kurde. Jakaś dziewczynka po prostu jeszcze od ciebie, wywalaj. Dobra. Dzień dobry. A, bo masz okresowy. Uuu. <laughs> To nie pan w ogóle jest. Dobra. Wywalaj, jesteś w ogóle, to nie pan. No, dobra. Dobra. Frajerze. Za piwo jest. Dobra. Pan już od razu wywala, mnie to nie obchodzi. Mnie to nie obchodzi. Dzień dobry. Może być kartą, jak najbardziej. Co tu jeszcze można panów obsłużyć? Można szybciej, okresowy. Jest źle, <laughs> oj bardzo. I to jest chyba pan. No nie wiem, jest pan na jakimś chlebie, nie wiem. Dobra, proszę pana, no jest pan niestety, ale muszę, no, do solo iść. I to jeszcze pan piwo. Ła! Ła! Au. Zakaz głośników, kurde. No. Chyba nie było zakazu, <laughs> ale dobra. Dobra. Proszę bardzo. No, dzień dobry. Chyba jest tyle, ile trzeba, nie trzeba sprawdzać. No dobra, już panu daję. Wow! <gasps> Papieroski. Oh shit! Przychodzi! Szybko! Wiesz to. Cyk. Cyk. Nie no, soluwa jakaś jeszcze. No nie skaczę do ciebie, babsku! Co ty robisz? O tu, o tu. Ła! Ła! O, dostała. No co ty, kurde, karate babka? Wywalaj. Jakaś karate babka.
Jezus, nie wiem, co tu się dzieje, ale... Nie! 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 Idzie tu! Już proszę bardzo, proszę bardzo. Oh shit! Nie, no zabrał nas. Co to jest? Czemu on twerkuje? Nie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Musi się udać. To nie może się nie udać. Jeszcze nigdy tego nie przeszłem, nie? Jedziemy. Już miałem się bić. Dzień dobry! Okresowy. No niestety jest za późno. A i to i tak nie jest pan. Tylko wywalaj. O tu kurde. No, dobra. Dzień dobry. Można okresowy, można, jest dobrze, jest dobrze. Halo, e! Ej, no proszę pana, ja muszę... No ja przepraszam pana, ale to jest niestety, ale... Pasażer na gapę, no. No nie zepsuje pan pani karty. No oczywiście, ja jestem miły pan. Dobra, obsłużeni. Mam bilet okresowy. Dobra, jest dobrze. Proszę bardzo. Tyle powinno wystarczyć, mam nadzieję. Wystarczy, proszę bardzo, bilet. Reszta 9. Proszę bardzo. Dobrze, tu ma pani ma. Tu pani nie ma. O, bilet okresowy, jest dobrze. Ej! Mam bilet, spadaj! Wywalaj, kurde! Babsztylu. No, nie będzie mi tu. Na gapę ktoś. Dobra. Obsłużeni. Na razie jest bardzo dobrze. Ale proszę, nie puszcz. Mam piękną stópkę. Proszę pana, nie, co to jest? No, proszę stąd iść. I co się dzieje? O. Dobra, jest to pan. No jest to dobrze. Dzień dobry. To by się bardzo przydało. No dobra. Ja już nie mogę.
No dobra. Jest bardzo źle. Dobra, ja mało gadam, nie? Przepraszam was, widzowie. 18 muszę. Nie, ej. Nie! Najgorsze marzenie. Znaczy marzenie? Jakie marzenie? Muszę dać po dwójkach ciągle. Nie mam piątek. Niestety. Dobra. O kurde. Jedynki teraz. Dobra, jakoś. Zakaz podróży dla babci. Druty do dziergani i narzekanie na młodzież zabronione babcią mają zakaz podróży trolejbusem. Grzywna za każdą seniorkę wynosi 9. Dzień dobry. O kurde, babcia! Babka! Dawaj na solówę! O, kurde, jakieś karate! Co to jest? O, oła! Karate, kurde, ła! Masz, babka! Karate jakieś. To jest babka, kurde, Kung Fu Panda. Co to jest? Wygląd? Chyba jest tyle, ile trzeba. No nie, no nie, no nie wytrzymam, ja muszę resztę zawsze dawać. Jestem niewinny. Proszę bardzo, reszta. Ale proszę, babci. Dawaj na solo. Dawaj, kurde. Dawaj. O! O! O, kurde. O! O, nie, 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 nie. Przepraszam bardzo, ale pani jest za zła. Znaczy no, zakaz babci, tak? Ty też zakaz babci. Do widzenia. Co tu mamy jeszcze? Dzień dobry. Ale się z gitarą? No, przeszło, przeszło, no. A da się tą kulę wywalić? Mam kryzys pierwszy, można szybciej? To nie pan. Dziecko, wywalaj. O kurde! To nie ja. O nie! Głośno oszalejesz? Oszalejesz? Zaraz to ogarniemy. Tylko daj spokój. Kurde, bo ludzie tu, widzisz, jacy są ludzie.
Widzisz, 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 jak są ludzie, nie? Można kartą? No oczywiście, że można. Proszę bardzo. Mam bilet, spadaj. No masz bilet, ale głośno jest. Dobra. No jest głośno, a sama masz ten JBL-a. Jeden kurde jest zły. Kto? Ty? Okresowy? To nie pan, wywalaj. Oh no! Do widzenia. Oh shit! Do widzenia, proszę pana. Jest pan za głośny, ewidentnie. Idź ode mnie, geju! Nie! Ja miałem w niego rzucać ludźmi. A dodam do listy życie. Albo dobra, nie, może lepiej nie. Dobra, widzowie, ja nie wiem. Tym pięknym akcentem kończymy ten film. Więc do widzenia, widzowie!